Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Pochwal się swoimi bitwami, a dzisiaj zapraszam Was na pokład lotniskowca Malta. Moi drodzy, kapitan rozgrywa tutaj bitwę rankingową, zatapia 6 okrętów, zdobywa bardzo dużą ilość odznaczeń oraz medali. Jeżeli ich ty chciałbyś się pochwalić swoją bitwą, zapraszam Ciebie, abyś podesłał mi swoją bitwę wraz ze screenami, jak masz zrobionego kapitana oraz okręt. Nie zapomnij również podesłać mi screeny końcowe z bitwy pod adres mailowy, który znajduje się w opisie każdego filmu na samym dole. Nie zapomnij również subskrybować mojego kanału, z którego oczywiście dowiesz się, jakie okręty mamy w testach i, moi drodzy, co najważniejsze, to robię powtórki waszych przepięknych bitew. Usiądźcie sobie wygodnie, a ja was serdecznie zapraszam do poglądania naprawdę przepięknej bitwy. I kapitan tutaj na Malcie wysyła swoje rakietowce, on będzie tutaj spotował. Przypominam, że mamy w tej chwili tutaj bitwę rankingową. Widzimy tutaj Kurfürsta, widzimy również Vermonta. Kapitan na chwilę obecną spotuje, pokazuje, gdzie są inne okręty. Jest i Smoleńsk, który ma bardzo potężną artylerię przeciwlotniczą, bardzo dużo tutaj dostały obrażeń samoloty i będzie atak. No niestety chyba tam bezskutecznie, chociaż nie, jest trafienie, jest tam podpalenie za 1600, 1773 i Smoleńsk w tym momencie ugasił się, no i idą bombowce. Sprawdźmy, jak te bombowce dają sobie tutaj radę na bitwach rankingowych. Mamy tam Vermonta, Kurfürsta, z tego co widziałem jeszcze jest Smoleńsk, jest jeszcze lotniskowiec drużyny przeciwnej, mamy tam Puerto Rico. Jaka będzie decyzja? Kogo będzie atakował tutaj kapitan tymi bombowcami? Ja myślę, że może będzie chciał tutaj zlikwidować, słuchajcie, Vermonta. Oj, podlatuje tutaj do Smoleńska. Smoleńsk, tak jak żeście widzieli przed chwilą, ma bardzo potężną artylerię przeciwlotniczą i ta artyleria przeciwlotnicza już obija tutaj samoloty nasze. I jaki będzie tutaj zrzut? Czy uda się trafić w Smoleńska? I poszły.
Jest trafienie, <laughs> zobaczcie, dwie cytadele, ależ tutaj siadło na tej Malcie. Zobaczcie, zobaczcie. To nie znaczy się tutaj, że trzeba właśnie Maltą bomby zrzucać od dziobu czy od rufy, wystarczy z boku i już te, zobaczcie, bomby wchodzą jak złoto. Patrzcie, i następna salwa. Następny zrzut i jest trafienie. Znowu cytadel, 6000 i taki Smoleńsk za chwilę będzie na dnie. No i teraz torpedy. Samoloty lecą tutaj z torpedami. Czy kapitan będzie chciał zlikwidować tego Smoleńska, czy zdecyduje się jednak zatopić pancernika? Jednak szuka tego Smoleńska. Gdzie ten Smoleńsk? Gdzie ten Smoleńsk? Nie widzimy tego Smoleńska. Jest Vermont. No i teraz podejście do pancernika. Zobaczcie, pięknie tutaj zagrał. I teraz podchodzi do zrzutu torpedy. Poszły torpedy, zobaczcie, do Vermonta. Kapitan chyba zrobi jeszcze kółeczko tutaj. Jest trafienie, ależ tutaj siadło. No i następny zrzut. Dużo w tym momencie kapitan traci tych swoich samolotów, ale zrzut na Vermonta. Poszły tam torpedy. Kapitan zatapia, zobaczcie, swoimi torpedami tego Vermonta. No i szukamy Smoleńska, tak? Idą tutaj bombowce. Czy to będzie Puerto Rico na celowniku, czy ten Smoleńsk? Ale wydaje mi się, że Smoleńsk tutaj kolega chce pomóc naszemu niszczycielowi. Podejście, zobaczcie, zza wyspy, aby jak najmniej stracić samolotów. No i teraz zobaczmy, co się będzie działo. Szukamy, szukamy tego Smoleńska. Jest Smoleńsk! Tak jest. I kółeczko za wyspy. No i atak. A akurat ładnie Smoleńsk pokazuje swój bok. I bomby. Uj, teraz zobaczymy, co się będzie działo. Myślę, że dostanie ładne obrażenia. <laughs> 18 tysięcy, 4 cytadele. Ale się tutaj naprawdę, naprawdę pokażą, kto rządzi na tym lotniskowcu. Kto tu jest szefem, zobaczcie. I podejście następne.
Pożegnamy Smoleńska? Żegnamy Smoleńska. Jest zatopiony. Dwie cytadele następne. 7 cytadel. No w tej chwili tutaj widzimy. Jest właściwie już 9 cytadel. Smoleńska nie ma. Nie ma tutaj już pancernika. Kapitan zatopił 2 okręty. Drużyna zielonych straciła, zobaczcie, 3 okręty. Czerwoni prowadzą w liczebności okrętów. Zieloni prowadzą w przyjętych tutaj kapach. No zobaczymy, co się będzie działo dalej. Kurfürst 12,5 km, 12 km. I do kogo będziemy tutaj podchodzili z bombami? Jest Puerto Rico, jest Puerto Rico na dobicie. Puerto Rico próbuje przejmować chyba kapa. Nie, Puerto Rico nie przejmuje kapa, ale już tutaj go widzimy i będzie salwa. Będzie zrzut bomb. Puerto Rico dostaje 7000 obrażeń. Nie ma tam zalania, nie ma nic. Nadlatują samoloty, podejście. Puerto Rico się tutaj naprawił i teraz rakiety. Jest trafienie, zobaczcie, prawie że 4000 i Puerto Rico jest na dobicie. Mieliśmy tam jeszcze niszczyciela. Jest Puerto Rico. Bardzo dużo tutaj zrzuca samolotów. No i teraz salwa. Teraz rzut bomb. I zatopiony następny okręt, zobaczcie. Ależ on tutaj pokazuje, kto tutaj rządzi. Zobaczcie, Malta. Malta, jeszcze raz Malta, brawo. Pozostaje nam, moi drodzy, pancernik i pozostaje nam tutaj Shimakaze i torpedy w kierunku Kurfürsta. I zrzut torped. Idą torpedy. Kurfürst tutaj będzie uciekał od torped, od lotniskowca i od torped, zobaczcie, wysłanych przez któryś z naszych okrętów i podejście z drugiej strony. Jest tam zalanie. Kurfürst dostał zalanie. I następne torpedy. Jest zatopiony. Jest duży kaliber. Zobaczcie. Ależ on tutaj szaleje. Jest jeszcze Shima. Spójrzcie, moi drodzy, kapitan zatopił 4 okręty. No i rakiety. Shima, Shima, łap, łap, one są dla ciebie wszystkie te. Ale zobacz, jak on wyczuł, że ta Shima będzie skręcać.
Tak jest, zobaczcie, Shima troszeczkę obita. I teraz. I teraz. No piękne wyprzedzenie. Jest trafiony, zobaczcie, ale się go tam pobijał bardzo mocno. I teraz jeszcze, zobaczcie, artyleria tutaj na samolotach likwiduje nieprzyjacielskie samoloty. Gdzie ta Shima? Za chwilę chyba zobaczymy tutaj. Jest i Shima. Shima ma tylko 1000 HP. No i myślę, że tutaj już Malta postawi kropkę nad i jest rzut! Tak jest, zatopiony, Kraken uwolniony. Pozostaje nam tylko i wyłącznie lotniskowiec. A widzieliśmy tutaj, moi drodzy, że już zieloni przegrywali praktycznie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o liczebność tych okrętów. Już myślałem, że zieloni to przegrają, ale niestety teraz będzie bitwa lotniskowców. Zobaczmy, zginął tutaj ostatni z naszych okrętów i kapitan na Malcie będzie próbował tutaj zlikwidować Roosevelta. Rzut torped do szybszego przeładowania się i teraz podchodzimy do Roosevelta. Roosevelt bardzo dobry jest tutaj lotniskowiec. Jedyny ból na tym okręcie to długie przeładowanie się, załadowanie się torped czy bomb, czy rakiet na samolotach, bo tam jest bodajże 25 sekund. Te samoloty muszą szybować, kołować nad innymi okrętami, aby się tutaj te bomby, torpedy czy rakiety przeładowały, ale zobaczcie, w tym momencie Malta podchodzi tutaj z bombami, jednak kolega tutaj zrezygnował z bomb, no, czeka na... No jednak zrezygnował, słuchajcie, tylko po to, aby postawić sobie drugiego fightera, żeby ten Roosevelt tutaj nie trafił, zobaczcie, w tą Maltę. Roosevelt jednak tutaj zrzuca wszystkie torpedy. Kapitan na Malcie podpływa w kierunku torped. Torpedy się nie uzbrajają, no i teraz Malta. Kapitan na Malcie już ma torpedy załadowane. Zobaczcie. I teraz czym prędzej pod tego Roosevelta. Roosevelt. Jego potężne bombowce podpalające, które potężne robią damage. Mam nadzieję, że tam nie dolecą do Malty. I teraz zobaczcie, podejście do Roosevelta. 145 tysięcy damage'u. Torpedy, no i zrzut torped. Oby się tylko te torpedy zadały. I zobaczcie teraz salwa. Salwa tutaj była bardzo potężna i są dwie torpedy, jest dwa zalania, cztery torpedy i dwa zalania i Roosevelt nadlatuje ze swoimi torpedami. Bitwa lotniskowców. Kto będzie lepszy? Czy Malta, czy Roosevelt?
No i jest Roosevelt. On już tylko ma wyłącznie pół HP, a Malta ma jeszcze 60,5 tysiąca prawie, że HP, no i zrzut. No i tutaj te bomby naprawdę zrobią krzywdę temu Rooseveltowi, zobaczcie. No i rakiety? Nie, niestety nie rakiety, tylko torpedy. 10 kilometrów odległości jeden od drugiego. Tam poszedł zrzut torped. Te torpedy naprawdę mogą zrobić krzywdę Malcie, ale Malta odpływa i dostaje tam obrażenia. Kołowanie i jest Roosevelt. No i podejście za wyspy i torpedy. No myślę, że to chyba będzie już pomału koniec tego lotniskowca. I teraz idą rakiety. Jest trafienie, zobaczcie, zalanie. On dopiero się naprawił, dopiero miał zalanie, no i rakiety. I to wszystko ładnie tutaj za wyspy. Wyspy tutaj chronią samoloty, aby nie były obijane z artylerii przeciwlotniczej, no i rakiety. Jest trafienie 8300, no i bomby. Dwa podpalenia ma Malta. I teraz torpedy. I to już będzie, moi drodzy, chyba już koniec. Także dzięki za podesłanie tej przepięknej bitwy na trybie rankedowych i mamy Roosevelta w porcie. Dziękuję bardzo.
Fighter destroyed. Glory, glory, hallelujah.